Dzień po dniu technologia zmienia świat, ale przyszłość nie rodzi się w kodzie. Powstaje w ludziach, w ich pomysłach, pytaniach, marzeniach. W Escola wierzymy, że technologia ma sens tylko wtedy, gdy służy człowiekowi. Dlatego słuchamy i pytamy. Odkrywamy to, co naprawdę ważne. Projektujemy z empatią. Wykorzystujemy sztuczną inteligencję, by lepiej rozumieć ludzi. Kodujemy z myślą o przyszłości. Razem tworzymy rozwiązania, które działają, które zmieniają życie. Takie,
Ignition sequence starts.
które zostają na dłużej. Escola. Tworzymy technologię z ludźmi i dla ludzi.
Dzień dobry, ja nazywam się Krzysztof Wojewodzic, a to jest A I Weekly, czyli przegląd siedmiu najważniejszych informacji dla świata sztucznej inteligencji z perspektywy biznesowej i z wyjaśnieniem. Przy okazji bardzo dziękuję za bardzo liczne obejrzenie poprzedniego odcinka. Prawie osiemdziesiąt tysięcy osób obejrzało odcinek, także gdyby nie to, że spojrzałem szczegółowo w dane, kto oglądał, to bym liczył, że faktycznie ludzie zaczęli się interesować głębokim podejściem do A I, ale jako iż jestem badaczem, spojrzałem w dane i no cóż, widać, że A I nas jeszcze nie zastąpi, bo algorytmy YouTube'a są po prostu fatalne póki co w wyszukiwaniu wartościowych treści, e, odnośnie A I, więc tym bardziej cieszę się, że tutaj jesteś i słuchasz to z uwagą i zrozumieniem. Bardzo dziękuję i przechodzimy. Oto siedem najważniejszych informacji dla świata sztucznej inteligencji. Miejsce siódme. Deloitte Gate. Tak chyba możemy nazwać tą aferę, o której słyszało już wiele osób, czyli czterysta czterdzieści tysięcy dolarów miał zapłacić rząd Australii za wspaniałe, odkrywcze i niesamowite informacje, a dostał zrzut wyhalucynowanych informacji i referencji. No głupio wyszło i pewnie nie pierwszy raz, <laughs> ale może właśnie dzięki temu zarówno firmy konsultingowe, jak i wiele osób, które przygotowują materiały, wykorzystując, e, duże modele językowe, co jest jak najbardziej ok, będą sprawdzać, co faktycznie te modele, e, nam umieściły w tym raporcie, będą klikać w referencje. Jeżeli byście chcieli, to Wam dam, e, kilka protipów, napiszcie w komentarzu, bo da się bardzo łatwo ustrzec przed halucy-, halucynacjami dużych modeli językowych. Jak kogoś to interesuje, napiszcie w komentarzu, nagram osobny, e, film, mam w tym, nie ukrywam, dość spore <laughs> doświadczenie. To było miejsce siódme, a teraz miejsce szóste, czyli OpenAI Agent Kit. E, I co właściwie jest ten kit? Hit czy kit?
No, raczej kit. Ja szczerze mówiąc byłem zawiedziony. Sam Altman ma manierę zbliżoną do Elona Muska, czyli wszystko jest przełomem i zbliżamy się wielkimi krokami do A G I, Artificial General Intelligence, niczym Musk przybliża się do lotu na Marsa. Tymczasem do A G I się nie przybliżamy, przybliżamy się coraz bardziej do A I Slop, o czym jeszcze sobie powiemy, czyli do produkowania masy jakichś niepotrzebnych i głupkowatych informacji z wykorzystaniem deepfake'ów. A co pokazało Agent A I? No jak zawsze Agent Kit od OpenAI, jak zawsze przykłady, jak można zarezerwować wakacje. E, serio? Jakby, czy wszystkie dema muszą polegać na tym, jak można zarezerwować wakacje? I de facto sprowadza się do tego, że po prostu ten agent w kilku miejscach jest w stanie zastępować jakieś kliki, wyszukania. Jak w ogóle warto myśleć o agentach? Bo L L M-y, wszystko na to wskazuje, wbrew temu, co oczekiwałby sam Altman, jednak powoli osiągają swoją dojrzałość. Ja jestem zdecydowanie w teamie Yanna LeCuna, że L L M-y powoli przestają mnie interesować jako badacza A I. Mamy, jesteśmy już blisko e, maksymalnych możliwości, jakie mają stochastyczne papugi, czyli coś, co przemiela internet, przemiela wszystkie dane i w jakiejś paczce nam w bardzo mądry sposób to daje. No, to nie będzie już dużo lepsze, w moim przekonaniu. Może się pomylę, ale w moim przekonaniu będzie to już dużo lepsze. Cała reszta to mówi się o roku agentów. Tymczasem ja myślę, że nie czeka nas rok agentów, mam na myśli rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Ja bym powiedział, że czeka nas dekada agentów i asystentów, czyli tak naprawdę wokół tych L L M-ów i różnych funkcji Gen A I będziemy pisać różne zwykłe rzeczy, zwykły kod, którym będziemy to opakowywać, żeby dostać fajniejszy workflow. I to jest ta prawdziwa zmiana i to próbowało pokazać OpenAI. Uważam, że zawiedli na pełnej. Bardzo im zależy, żeby pokazywać coś nowego często i może z tego powodu pokazują dość słabe rzeczy, bo będzie też o jeszcze jednej słabej rzeczy później. Teraz miejsce piąte, czyli Gemini dwa i pół Computer Use, czyli de facto mamy kolejne wcielenie próby zrobienia przeglądarki, żeby, która będzie za nas klikała. Coś, co opowiadałem ostatnio, czyli Perplexity Comet. Ja widzę w tym duży potencjał. Jeżeli byście chcieli zobaczyć filmik, już mam go prawie gotowego, to również zapraszam do skomentowania. Tym osobom, które skomentują, wyślę konkretny link do tego filmu. W Perplexity Comet można, załóżmy, że chcemy, nie wiem, właśnie zarezerwować wakacje, samochód albo coś kupić, to może za nas przeklikać to, co chcemy. Czyli mówimy, chciałbym Nie wiem, zarezerwować samochód na Teneryfie między dwudziestym siódmym grudnia a dziesiątym stycznia. Samochód ma być co najmniej dla czterech osób, czyli tam mid-size, nie może to być malutkie auto, bo będę miał dużo bagaży, no i on będzie w stanie pofiltrować, a my tylko na koniec klikniemy kup teraz. No i to do tego dążą <laughs> teraz już widać e, trzej najwięksi gracze. OpenAI pokazało swój Atlas, o czym będziemy mówić. Mamy Gemini Computer Use, bardzo podobna sprawa i wreszcie mamy Perplexity Comet. Jest oczywiście sporo mniejszych projektów, no ale czy one się od siebie znacząco różnią? Hmm. No na razie wszystkie bazują na e, Chromium, czyli open source'owej wersji Chroma, najpopularniejszej przeglądarki na świecie. No różnią się w niewielkim stopniu, przede wszystkim tego, do czego mają dostęp, tak? Do, do, do jakiej historii, do jakich kontekstów. I oczywiście zgodnie z tym, jak działają, e, działają te algorytmy, im więcej im damy kontekstu, czyli na przykład całą naszą historię przeglądania, tym więcej będą rozumiały, w jaki sposób kupujemy, w jaki sposób się zachowujemy w internecie. I ma to głęboki sens, ma to też szereg niebezpieczeństw. Niestety jest już masa e, potwierdzonych danych, artykułów o tym, jak można łatwo zrobić prompt injection, czyli namówić tą przeglądarkę, żeby na przykład przeczytała wszystkie nasze maile i przesłała je do hakerów, albo zrobiła jakieś inne niekontrolowane, dziwne akcje w naszym imieniu, na naszej przeglądarce i te dane gdzieś przesyłała. Także zalecam tutaj dużą ostrożność i sprowadzić te decyzje raczej do rzędu typu, no właśnie, przeglądanie, gdzie pojadę na wakacje i jakieś bardzo lightowe i niegroźne rzeczy, niż zastosowania typu przygotuj mi analizę finansową danych bankowych, które ci tutaj wrzucam. To tego nie robimy. Dobra, miejsce czwarte to jest fajna wiadomość dla Polski. Zawsze staram się, przygotowując to zestawienie, znaleźć coś fajnego, co się dzieje w Polsce, bo nie dzieje się tego tak bardzo dużo. I tą informacją jest powstanie, czy inwestycja na super, w superkomputer w Polsce. Jestem akurat związany osobiście z Centrum Superkomputerowo-Sieciowym na A G H. Realizuję tam jeden z projektów, gdzie przechowujemy dane medyczne ultrawrażliwe i tam e, dzięki temu, że właśnie jest to lokalny superkomputer, że to nigdzie nie wycieka do amerykańskich gigantów, czy nawet europejski, na europejskie serwery, mamy nad tym pełną kontrolę, własny wainstalowany tam model, jest to jednak o niebo bezpieczniejsze i cieszy mnie zawsze rozbudowa infrastruktury. siedemdziesiąt milionów euro, jakie będzie w ramach tego projektu zainwestowane tam ponad tysiąc komputerów z bardzo mocnym i wydajnym G P U, czyli mówimy o tych chipach NVIDII. Uważam, że to dobry start, chociaż na razie kropla w morzu potrzeb. Takie inwestycje na skalę Stanów Zjednoczonych to prawdopodobnie znalazłyby się w prasie lokalnej, a nie jako jakiś wielki news narodowy. Europa tutaj próbuje nadrobić tą przewagę, jaką mają Stany Zjednoczone, ale ma kilka problemów. Największym z nich jest dostęp do chipów, a drugim jest dostęp do Energii taniej. No bo nie oszukujmy się, jedna to kupić chip, czyli tak zwany capex, raz wydasz i masz, a druga rzecz to OPEX, czyli ten chip musi na czymś chodzić. I tu niestety mamy problem, póki nie będziemy mieli energii taniej, atomowej albo taniej odnawialnej, no to niestety nie będziemy konkurencyjni również w tym. Więc Europa ma dużo do nadrobienia i to niekoniecznie właśnie musi być to, o czym pierwszym myślimy, czyli wymyślanie jakichś tam super innowacji. Chodzi czasem po prostu o możliwość uruchamiania tego odpowiednio tanio i odpowiednio skutecznie. I teraz miejsce drugie to jest też fajna wiadomość dla Polski, chociaż spoza Polski, czyli Uniwersytet w Maryland i Microsoft zrobiły taki ranking, zestawienie najlepszych języków dla L L M-ów. I te najlepsze języki, pierwsze miejsce to język polski. Dlaczego? No każdy, kto, szczególnie osoby, kto ma na przykład mieszane małżeństwo, próbuje swojego czy swojego przyjaciela, znajomego nauczyć polskiego, to wie, że ciężko komuś wyjaśnić, dlaczego jest pies, ale potem jest psu, a nie piesowi. I dlaczego jest orzeł i potem jest orłowi czy orzełowi? Bo już nie wiem. W każdym razie <laughs> jest to po prostu cholernie trudny język i on ma tyle odmian, że słowo grać, grając, gra, grawszy, grająwszy, ja sam się w tym gubię, szczerze mówiąc, ale właśnie L L M-y, ponieważ one dzielą słowo na tokeny i te tokeny właśnie jak są te końcówki i różne <laughs> deklinacje, to one się nie gubią i co więcej mogą z tym zrobić więcej, mogą być skuteczniejsze. Dlatego polski zajmuje pierwsze miejsce w tym rankingu. Jest to duży komplement i jakiś potencjał do tego, że możemy lepiej z tymi L L M-ami pracować, więc to jest drugi kamyczek do ogródka tego, że e, e, ponoć na pięćdziesięciu najlepszych, pięćdziesięciu pierwszych e, e, inżynierów OpenAI dziesięciu było polskiego pochodzenia, więc mamy tutaj podwójnie, podwójną sumę potencjałów. Zobaczymy, jak uda się ją wykorzystać. E, tak. To było, to było miejsce trzecie. Miejsce drugie to ja bym powiedział dominacja Google'a w tworzeniu wideo i obrazów. Bo wychodzi Veo trzy jeden już teraz i Nano Banana nie tak dawno temu. Ja Nano Banana bardzo negatywnie oceniłem w poprzednim programie i muszę przyznać, że chyba pierwszy raz muszę troszeczkę zrewidować swoje opinie, bo jednak widać, że ten model spotkał się z bardzo dużą aklamacją, jest szybki, bardzo fajnie zachowuje kontekst, czyli możemy nie wiem, dzięki Nano Banana dać z jednej strony różne rodzaje ubrań od butów przez spodnie po płaszcz i ubrać w to tego samego modela. I właściwie nikt nie robi tego tak dobrze jak Google. Już mówiłem o tym przy ostatniej okazji Veo, dlaczego Google robi to najlepiej, ponieważ jak uploadujecie cokolwiek na YouTube'a, w tym ten film, no to można odklikać, że nie zgadzam się na to, żeby ten film uczył inne modele. I chyba z defaultu to jest wyłączone, ale nie da się wyłączyć, żeby YouTube mógł się uczyć, także na tym filmie też YouTube czy Google może się uczyć i tworzyć w oparciu o to modele A I, więc jak gdzieś znajdziecie mnie, jak mówię coś dziwnego, że namawiam do inwestycji w Imperium Księdza Rydzyka, to nie byłem ja. Dobra, mamy <laughs> kolejne miejsce, czyli chyba już jesteśmy przy miejscu drugim. Nie, przepraszam, to było miejsce drugie, a teraz będzie miejsce pierwsze, czyli wspomniany OpenAI Atlas. OpenAI Atlas, czyli przeglądarka długo zapowiadana od OpenAI, która może klikać w naszym imieniu. Również miał być amazing i <laughs> bardzo fajne jest, jak siedzi takich czterech gości przy jednym komputerze. Ciekawe, że firma warta kilkaset miliardów, ale nie stać ich na więcej niż jeden komputer na czterech. Ja pamiętam, jak chodziłem do podstawówki, to też musieliśmy dzielić się jednym komputerem, więc pozdrawiam kolegów z podstawówki. No i wracając do tego, jak już na tym jednym komputerze o tym omawiają, to mówią, że wymyślili przeglądarkę od nowa. I to będzie coś rewolucyjnego. Tymczasem mamy Chromium, czyli otwartą przeglądarkę, na którą nałożony jest ChatGPT, który może robić różne akcje na nim. I to właściwie jest to samo, co pokazał Google i to samo, co pokazało Perplexity. Tyle, że jeszcze bardziej wgryza się w naszą historię i próbuje rozumować, jak my zazwyczaj przeglądaliśmy internet. Aż się zastanawiam, czy jak włączamy tryb prywatny, czy on też sczytuje te dane, czy mam nadzieję, że nie. Chyba nie. Także pamiętajcie włączać tryb prywatny, jeżeli robicie coś, co wymaga wyjątkowego bezpieczeństwa, czyli na przykład wchodzicie do swojego banku, żeby sprawdzić, ile macie pieniędzy na koncie, albo inne rzeczy, które wymagają wyjątkowej poufności. Tak, włączajcie tryb prywatny, bo wtedy jak korzystacie potem z przeglądarki zasilanej A I, to ona nie będzie wiedziała, co dokładnie robicie, a jest kwestią historii, kwestią przejdzie do historii to, że teraz to są nowości, ale za, myślę, że za dwa trzy lata wszystkie przeglądarki będą miały takich A I asystentów, tak jak mamy teraz A I Mode w Google, który jest niezwykle skuteczny, bardzo szybki i de facto właśnie wgryza się w te wyniki. Widać, że te rozwiązania, które adoptują najpierw startupy, potem giganci technologiczni także adoptują. Także to było siedem najważniejszych informacji dla świata sztucznej inteligencji. Dzisiaj trochę bardziej na wesoło. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i no, miłego tygodnia.